Wierzysz, że to, co cię rani, pochodzi z zewnątrz, ale co jeśli powiem ci, że ta rana zawsze była w tobie, prosząc, by ją usłyszano? Być może uważasz, że twoim największym problemem jest uzależnienie. Ale muszę ci powiedzieć brutalną prawdę. Uzależnienie nie jest problemem. Jest symptomem, jest krzykiem, jest mapą. Zgnieciona kartka z duszy mówiąca: spójrz na mnie. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie przez przypadek. Masz już dość cichej powtarzalności. Masz dość samotnej walki z czymś, co wydaje się większe od ciebie. Ale może nie jesteś zagubiony. Może jesteś przebudzony w świecie, który zasnął. Carl Jung mawiał, że to, z czym nie zmierzysz się w sobie, los stawia przed tobą jako powtórkę. Tak właśnie działa uzależnienie. Powtarza się, aż usłyszysz. Jednak wbrew temu, co się mówi, nie zaczyna się od autodestrukcji. Zaczyna się jako ulga, jako sposób na przetrwanie. Zaczyna się, ponieważ w pewnym momencie swojego życia potrzebowałeś miejsca, w którym mógłbyś się schować, oddychać, a ta kryjówka stała się więzieniem. Ale co, jeśli powiem ci, że za tym więzieniem kryje się ukryty język i że to, co nazywasz porażką, nawrotem, brakiem kontroli, może być początkiem nowego słuchania? A jeśli twoja dusza, nawet zraniona, wciąż próbuje mówić, mówić poprzez kompulsję, niepokój, powtarzanie, ten film jest dla tych, którzy zmęczyli się obwinianiem siebie. Dla tych, którzy chcą zrozumieć, dlaczego nałóg nie znika dzięki sile woli, ponieważ nie jest to brak siły, to brak kierunku. Czujesz zbyt wiele. Zawsze tak było, od dziecka. W tym świecie hałasu i oczekiwań zbyt intensywne odczuwanie stało się wyrokiem. I wtedy pojawił się nałóg. Jako rozrywka, jako obrona, jako ukryty uścisk. Być może jesteś osobą, która uśmiecha się podczas rodzinnego obiadu, ale płacze w ciszy swojego pokoju, która umie się śmiać, ale czuje się wyczerpana, która próbuje pomagać wszystkim, ale nie wie, jak poprosić o pomoc, która szuka Boga, ale wstydzi się własnej ciemności. I to nie jest słabość, to jest ludzkość. Jung mawiał, że leczenie zaczyna się, gdy przestajemy oceniać nasze objawy i zaczynamy ich słuchać. Twoje uzależnienie nie chce cię zniszczyć, chce zostać przetłumaczone. Jest częścią twojej historii, której nie miałeś jeszcze odwagi opowiedzieć. Bólem, który zignorowałeś. Nieobecnością, której nikt nie zauważył. Traumą, która nie miała nazwy. A co jeśli powiem ci, że istnieje dokładny punkt, w którym uzależnienie przestaje być symptomem, a staje się wyborem? W którym przestajesz być ofiarą powtarzających się zachowań i zaczynasz być autorem własnej odbudowy? Ten punkt jest teraz. Ten film nie jest o zaprzestaniu uzależnienia. Jest o zmianie twojego stosunku do niego. Jest o słuchaniu tego, co próbuje ci powiedzieć. O tym, żeby przestać krzyczeć z bólu i zacząć go tłumaczyć. Bo on ma coś do powiedzenia.
A jeśli zostaniesz ze mną, pokażę ci krok po kroku, jak to zrobić. Tak jak nauczył nas Jung. Tak jak zrobili to prawdziwi ludzie. Z odwagą, głębią i prawdą. Ale zanim zaczniesz, weź głęboki oddech, spójrz w głąb siebie i odpowiedz sobie szczerze, czy jesteś gotowy, aby usłyszeć, co próbuje ci powiedzieć twoje uzależnienie? Jeśli tak, to kontynuuj, ponieważ ta podróż już się rozpoczęła, a dusza poszukująca sensu nigdy nie śpi już tak samo. Być może nigdy tego nie zauważyłeś, ale istnieje ukryty wzorzec między wrażliwymi, głębokimi ludźmi, a niewidzialnymi uzależnieniami, które ich otaczają. Jung dostrzegł to przed wszystkimi innymi, ponieważ prawda jest prosta i brutalna. Im więcej czujesz, tym trudniej jest znieść ten znieczulony świat. I być może właśnie dlatego uzależnienie znalazło ciebie, nie jako błąd, ale jako zniekształcone schronienie. A teraz w końcu jesteś gotowy, aby to zrozumieć. Znałem ludzi, którzy nosili w sobie cichy smutek, ukryty za uśmiechami. Śmiali się podczas rodzinnych obiadów, publikowali zdjęcia z urodzin, ale kiedy kładli się w ciemności własnej sypialni, czuli tysiące lat samotności. Ja też taki byłem. Za bardzo czułem, za dużo myślałem, za bardzo pragnąłem. W tej nadmierności zacząłem wierzyć, że coś jest ze mną nie tak. Tak się wszystko zaczęło. Uzależnienie nigdy nie puka do drzwi z krzykiem. Szepcze, tylko dzisiaj. Zasługujesz na to. I ty w to wierzysz. Alkohol, który odłącza cię od rzeczywistości. Telefon komórkowy, który cię rozprasza. Jedzenie, które cię pociesza. Pornografia, która cię znieczula. Nadmierna kontrola, praca, niepokój. Wszystko wydaje się działać, dopóki nie przestaje działać. A kiedy ból powraca, powraca wraz z poczuciem wstydu. A wstyd napędza powtarzanie. Żyjemy w 2025 roku i nadal trudno jest znaleźć miejsce, w którym możemy po prostu być. Być głębokimi, nie wydając się przesadnymi. Odczuwać intensywnie, nie będąc osądzanym. Być może podobnie jak ja, patrzyłeś kiedyś przez okno autobusu i płakałeś, nie wiedząc dlaczego. Czułeś ciężar niewypowiedzianego słowa. I czułeś się dziwnie. Jung twierdził, że ekstremalna wrażliwość nie jest słabością, ale wyrafinowaniem duszy. Jednak świat nie zgadza się z tym. Świat woli pośpiech, sztuczną lekkość, pozytywne myślenie jako ucieczkę. Kiedy nikt nie rozumie twojego bólu, próbujesz radzić sobie z nim najlepiej, jak potrafisz. I wtedy pojawia się uzależnienie. Nie jako słabość, ale jako desperacka próba adaptacji. Jung nazwał ten proces różnicowaniem świadomości. To wtedy zaczynasz dostrzegać to, czego inni nie widzą. Pęknięcia, milczenie, luki. Widzenie zbyt wiele bez odpowiednich narzędzi jest nie do zniesienia. A najokrutniejsze jest to, że nikt tego nie zauważa.
Działasz dalej, pracujesz, uśmiechasz się, osiągasz wyniki, ale w środku jesteś wyczerpany. Walczysz z niewidzialnym bólem. Ból związany z koniecznością ukrywania się przed samym sobą, aby przetrwać wśród innych. Jung już to wiedział. Dla niego cierpienie świadomych ludzi nie jest porażką, ale częścią procesu indywidualizacji. Procesu stawania się tym, kim naprawdę jesteś. Ale aby to osiągnąć, trzeba przestać nienawidzić siebie. Przestać próbować dopasować się do schematu, który twoja dusza już przekroczyła. I wtedy zaczyna się coś świętego. Poznałem 54-letnią kobietę, która przez 20 lat używała alkoholu, aby uciszyć swój niepokój. Matka, żona, uporządkowane życie, na zewnątrz. Ale w nocy, kiedy wszystko cichło, piła, aby nie pamiętać, że nikt jej nie widzi. Podczas sesji inspirowanej Jungiem zrozumiała, to nie była słabość, to była niewidzialność. Dzisiaj pisze listy do siebie. Nadal odczuwa ból, ale umie słuchać. Zrozumiała, że uzależnienie było zniekształconą modlitwą duszy, proszącą o uznanie. Ta historia może być również twoją historią. Uzależnienie dla tych, którzy bardzo cierpią, nie jest upadkiem, jest symptomem narodzin. Ból nie jest końcem, jest początkiem cichej transformacji, tej, której nikt nie widzi, ale która zmienia wszystko. Znajdziesz go w komentarzu do tego filmu. A jeśli dotarłeś aż tutaj, być może już wiesz. To, czego brakuje twojej duszy, to nie jest więcej siły. Brakuje jej kierunku. Ponieważ istnieje pytanie, które niewielu ma odwagę zadać. Dlaczego im bardziej próbujesz się czegoś pozbyć, tym bardziej wydaje się to przyklejone do ciebie. Nawet rozumiejąc, nawet cierpiąc, powtarzasz to samo. I nikt nie powiedział ci, co się za tym kryje. Carl Jung mawiał, nieświadomość nie jest tylko magazynem traum, ale źródłem wiadomości, których jeszcze nie potrafimy rozszyfrować. A uzależnienie może być jedną z tych wiadomości, jak pognieciona kartka na dnie szuflady duszy. Zapomniana, brudna, ale z czymś świętym napisanym w środku. Może to zabrzmieć absurdalnie, ale co jeśli twoje uzależnienie nie chce cię zniszczyć? Co jeśli próbuje ci pokazać coś, co zbyt długo ignorowałeś? Prawda jest trudna. To, co dziś cię więzi, mogło kiedyś cię uratować. Spróbuj przypomnieć sobie, kiedy po raz pierwszy powtórzyłeś to zachowanie. Ile miałeś lat? Co działo się wokół ciebie? Strata? Porzucenie? Cicha niesprawiedliwość? Być może nawet tego nie pamiętasz, ale twoje ciało pamięta, ponieważ ciało rejestruje to, co umysł tłumi. W psychologii głębi Jung twierdził, nieświadomość nie krzyczy, ona powtarza. I tym właśnie jest uzależnienie, rytualną próbą rozwiązania nierozwiązanego konfliktu. To cykl. Obiecujesz sobie, że przestaniesz. Znowu upadasz. Poczucie winy zamienia się w gniew. I wszystko zaczyna się od nowa, jakby z każdym upadkiem część ciebie zawodziła tego, kim mogłeś być. Ale co jeśli powiem ci, że patrzysz na to z niewłaściwej perspektywy?
Co jeśli uzależnienie nie jest wrogiem, ale drzwiami? Drzwiami do wszystkiego, czego przez całe życie próbowałeś uniknąć. Nieobecności, samotności, odziedziczonej winy, bezimiennego bólu. Ile części siebie pogrzebałeś, aby przetrwać? Ile wersji siebie zapomniałeś, aby zadowolić innych, aby zostać zaakceptowanym, aby funkcjonować? Uzależnienie jest krzykiem tych części. Nie słowami, ale powtarzającymi się czynami. Jung mawiał, lekarstwem nie jest eliminacja objawów, ale wysłuchanie tego, co mają do powiedzenia. Czy potrafisz słuchać? Co więcej, czy jesteś gotowy, aby usłyszeć? Znasz ten ból, który sprawił, że przełknąłeś łzy podczas rodzinnego obiadu? To słowo, które nikt nie zauważył. To poczucie nieadekwatności, które towarzyszy ci od 13, 16, 22 roku życia. Ono tam jest, żyje, błaga o uznanie. I zgadnij, gdzie się ukrywa. W impulsach, które potępiasz. Nie niszczysz siebie złośliwie. Przetrwasz dzięki zasobom, które masz do tej pory. Ale może nadszedł czas, aby stworzyć nowe zasoby. Bo jeśli nadal będziesz używać tej samej ucieczki, aby uciec od tej samej pustki, los zawsze będzie taki sam. Jung powiedział, dusza choruje, gdy jej droga jest ignorowana, a uzależnienie w wielu przypadkach jest właśnie tym czy smutkiem duszy, która została źle zinterpretowana. Czy zauważyłeś, jak bardzo inteligentni, wrażliwi i współczujący ludzie rozwijają ciche nałogi? Dzieje się tak, ponieważ nie mają gdzie ulokować swojej głębi. W świecie pośpiechu odczuwanie stało się problemem, myślenie stało się nadmiarem. A kiedy próbujesz podzielić się tym z kimś innym, słyszysz dramaty lub słabość. Ale to nie jest słabość, to świadomość. To twoja dusza ostrzega, że nie znalazła jeszcze miejsca, w którym może istnieć w całości. Uzależnienie pojawia się jako takie miejsce. Fałszywe, ale znajome. Rytuał, ucieczka. Ale Jung uczy, że każdy nieświadomy rytuał jest prośbą o znaczenie, a uzależnienie może być właśnie tym, modlitwą, błaganiem duszy, prośbą bez słów. Nie zostałeś porzucony przez Boga. Być może czeka na ciebie tam, gdzie najmniej się tego spodziewasz. W języku, którym posługuje się twoja dusza, gdy nie jest w stanie już mówić. A tym językiem jest symptom. Ból, który krzyczy to, czego nie odważyłeś się powiedzieć. Zastanów się, jeśli miałem dyscyplinę, by powtarzać destrukcyjny nawyk przez lata, dlaczego nie miałbym mieć takiej samej dyscypliny, by zbudować rytuał uzdrowienia? Jeśli zdołałem znieść poczucie winy, wstyd, samotność, mam też odwagę, by stawić czoła otchłani i wyjść z niej w całości. Różnica nigdy nie polegała na sile, Polegała na świadomości, a świadomość budzi się. Dlatego zadaję sobie pytanie i zapraszam cię, abyś zadał je sobie również. Jakiej części swojej historii nie miałeś jeszcze odwagi wysłuchać? Ponieważ sam akt pisania, przyznania się, spojrzenia może otworzyć przestrzeń, a w tej przestrzeni coś zaczyna się rodzić. Czas porozmawiać o czymś, o czym niewielu ludzi ma odwagę wspomnieć. O duchowym cieniu, ciemnej stronie dobrych ludzi. Tak, świadomi, hojni i głęboko uduchowieni ludzie również popadają w sekretne nałogi. Również ukrywają się w niewidzialnych uzależnieniach. Carl Jung mówił o tym jasno. Jeśli masz odwagę, zrozumiesz dlaczego. Znasz kogoś, kto żyje z uśmiechem na twarzy, pomagając innym i mówiąc, że wszystko jest w porządku, ale w środku jest wyczerpany, zirytowany, smutny i nie ma odwagi się do tego przyznać? Być może tą osobą jesteś ty. A najokrutniejsze jest to, że ta osoba stworzyła sobie tak świetlisty, święty wizerunek, że przyznanie się do czegoś przeciwnego byłoby niemal grzechem. Właśnie wtedy rodzi się niewidzialne uzależnienie, bo kiedy duchowość staje się maską, przestaje leczyć. Jung nazywał to nadmiernym wyolbrzymianiem ego przez duchowość. Kiedy moje dążenie do bycia dobrym zamienia się w więzienie, a nie drogę. I to boli. Nie od razu, ale powoli, po cichu. Jak światło, które zamiast oświetlać, oślepia. Często mój ból nie jest akceptowany, ponieważ nauczono mnie, że smutek jest słabością duchową, że gniew jest brakiem wiary, że udręka jest oznaką niewdzięczności. Słyszałam to już tyle razy. W trudnych chwilach mówiono mi, zaufaj Bogu, ale nikt nie pytał, co czuję. A więc połykałam łzy, milczałam, tłumiłam, aż do dnia, w którym ból wylał się w ciszy. Powrócił jako niepokój, jako osądzanie siebie, jako nałóg, którego nikt nie widzi. I właśnie w tym tkwi niebezpieczeństwo. Modlę się, ale obwiniam siebie. Pomagam, ale jestem wyczerpany. Daję, ale nie umiem przyjmować. Uśmiecham się, ale tylko na zewnątrz. Istnieje cicha syndrom zwany duchowym wybawcą. To wtedy, kiedy ciągle muszę pomagać innym, nie z miłości, ale ze strachu. Strachu przed zetknięciem się z własnym bólem. Akceptuję cierpienie innych, ale odrzucam swoje własne. Oddalam się tak bardzo od siebie, że zaczynam żyć w pozorach. W takiej sytuacji pojawia się uzależnienie. Ale pod pozorem modlitwy, służby, poświęcenia. Tylko że to nie jest prawdziwe. To ucieczka. To wyczerpanie zamaskowane duchowością. Jung nazwał to wyparciem cienia przez nadmiernie rozbudzone światło. A cena jest wysoka. Chroniczne zmęczenie, powierzchowne relacje, ciało, które wydaje się funkcjonować, ale dusza krzyczy.
Wszystko wydaje się czyste, ale w środku jest puste. I to właśnie oddala mnie od Boga. Nie jest to mój smutek. Jest to jego zaprzeczenie. Ponieważ Bóg nie mieszka w przedstawieniu. On mieszka w prawdzie. A ta prawda obejmuje mój ból. Czy wiesz, że kraje o wysokim wskaźniku formalnej religijności mają również alarmujące wskaźniki depresji wśród dorosłych? Nie jest to przypadek. Jest to symptom. Od rodzaju duchowości, która wymaga czystości, ale nie toleruje człowieczeństwa. Dlatego zachęcam cię do refleksji. Czy twoje poszukiwania duchowe leczą cię, czy może znieczulają? Czy odnajdujesz siebie, czy tylko uciekasz od siebie w bardziej elegancki sposób? Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony potrzebą bycia kimś, kim nie jesteś? Czy kiedykolwiek musiałeś połykać smutek, aby nie zostać osądzonym? Te pytania nie są proste, ale mają moc przywrócenia cię do siebie. Bo może nie potrzebujesz więcej wiary. Potrzebujesz pozwolenia. Pozwolenia na porażkę, na odczuwanie, na bycie człowiekiem. Jung mawiał, cień nie jest złem. Cień jest wszystkim tym, co nie znalazło miejsca w świetle. A jeśli nie dasz temu miejsca, zrobi to nałóg. Potrzeba odwagi, aby zanurzyć się we własnej prawdzie. Poznałem 63-letniego mężczyznę, byłego pastora. Przez dziesięciolecia głosił kazania, udzielał porad, opiekował się ludźmi. Ale nikt nie wiedział, że w samotności zmagał się z kompulsywnym objadaniem się, pornografią i atakami paniki. Płakał po nabożeństwach i czuł się brudny. Uważał się za słabego, ale nigdy nie był słaby. Był człowiekiem. Uzdrowienie nastąpiło dopiero wtedy, gdy przestał udawać świętego, kiedy przestał osądzać siebie i zaczął traktować siebie jak syna. Syna, który krwawi, potyka się, modli się, a także płacze. Dzisiaj nadal pomaga innym, ale pozwala sobie również prosić o pomoc. Odkrył, że światło, które leczy, nie jest tym, które usuwa cień. Jest tym, które go przyjmuje. A ty? Jesteś gotowy na ten uścisk? Ponieważ istnieje święty punkt, w którym uzależnienie przestaje być symptomem, a staje się wyborem. Jung powiedział, że prawdziwa wolność nie polega na robieniu tego, co się chce, ale na nauce pragnienia tego, co nas wyzwala. Wybór ten zaczyna się od cichego tak, tak, które może zmienić wszystko lub nigdy nie zostać wypowiedziane. Ale prawda już zapukała do drzwi. Przychodzi moment, kiedy zmęczenie nie jest fizyczne, ani emocjonalne, jest egzystencjalne. W tym momencie coś się zmienia. Zaczynam wybierać życie, nie z euforii, ale z powodu obecności. Uzależnienie nigdy nie dotyczyło tylko substancji lub zachowania. Było to krzywe most, po którym chodziłem, czasem przez lata, próbując osiągnąć coś prawdziwego. Spokój, miłość, sens, Boga. Błędem nie było pragnienie tych rzeczy. Błędem było wierzyć, że muszę się zniszczyć, aby na nie zasłużyć. Niewielu mówi o dokładnym momencie impulsu.
Wszyscy komentują to, co było przedtem, traumy, przyczyny, albo to, co było potem, poczucie winy, wstyd. Ale co z tą sekundą, w której wydaje się, że istnieje tylko jedno wyjście? Poddać się. Tam leży klucz. Jung powiedział, nie jesteśmy tym, co nam zrobiono. Jesteśmy tym, co zrobiliśmy z tym, co nam zrobiono. W tym momencie powracają wszystkie wersje mnie samego. Zignorowane dziecko, duszący się nastolatek, wyczerpany dorosły. Wszystkie przejawiają się w jednym geście, powtarzaniu. Ale uzależnienia nie pokonuje się wojną. Rozpuszcza się je jasnością umysłu. Jak dziecko, które krzyczy, bo nie zostało wysłuchane. Jeśli ją ignorujesz, krzyczy jeszcze głośniej. Jeśli ją karcisz, chowa się. Ale jeśli ją wysłuchasz i powiesz, mów, jestem tutaj, gniew zamienia się w ból, a ból w język. Nie muszę usuwać swojego cienia, muszę go zintegrować. Aby to zrobić, ostatnia maska musi spaść. Maska kontroli. Nie kontroluję swojej duszy motywującymi frazesami. Nie dyscyplinuję traumy celami. Dusza rozumie obecność, a nie narzucanie. Próba pokonania nałogu samą siłą jest jak powstrzymywanie morza rękami. Potrzebuję kierunku. Przestrzeni, w której wszystkie moje części, nawet te, których najbardziej się wstydzę, mogą istnieć bez dominacji nad mną. Zaczynam dzisiaj, nie za pomocą magii, ale jednym krokiem. Przestaję osądzać siebie za wycofanie się i zaczynam rozumieć, co to wycofanie mi mówi. Każde wycofanie jest sygnałem ostrzegawczym, cichą prośbą o pomoc. Czy próbowałeś kiedyś to zmapować? Zapisać, co czułeś przed impulsem? Wziąć głęboki oddech, obserwować. Nie po to, żeby się karać, ale żeby to rozszyfrować. Istnieje pewien wzorzec. A jeśli przyjrzysz się uważnie, zobaczysz, że to nie nałóg cię kontroluje. To pustka, którą próbuje on zakryć. Nałóg jest pokrywką. Dziura jest głębsza. Ale ta dziura nie jest końcem. Jest wejściem. A wejście wymaga odwagi. Odwagi, by powiedzieć, nie jestem tylko tym. I nie jestem. Jestem wszystkim, co przetrwało. Tym, kto upadł i podniósł się. Tym, kto kochał w ciszy. Płakał w milczeniu. Udawał, że wszystko jest w porządku. Jestem historią, która teraz zaczyna być opowiadana. Z prawdą. A ta prawda mnie nie niszczy. Integruje mnie. A jeśli to, co zawsze nazywałeś uzależnieniem, jest w rzeczywistości portalem, zaproszeniem do przejścia, a nie ucieczki. Początkiem nowego życia, w którym każdy ból przestaje być karą, a staje się językiem. W którym każdy kawałek, który uważałeś za zepsuty, jest w rzeczywistości surowcem do odbudowy, ponieważ zasługujesz na to odrodzenie. A teraz po wszystkim, co przeszedłeś, może pojawić się nieuniknione pytanie, jak zastosować to wszystko w prawdziwym życiu? Co zrobić, gdy następnym razem pojawi się impuls? Jak nie zgubić się ponownie? Dlatego stworzyłem plan. Nie techniczny, sztywny, ale symboliczny. Plan ponownego spotkania z twoją duszą, z twoją wolnością, z tą częścią ciebie, która nigdy nie była uzależniona. Była tylko zapomniana. Krok 1.
Stwórz swoje sanktuarium ciszy. Tylko 5 minut dziennie, bez telefonu komórkowego, bez popisywania się. Tylko ty, twój oddech, twoje uczucia. Zadaj sobie pytanie, co próbuje mi dzisiaj powiedzieć? Wspomnienie, ból, obraz albo po prostu cisza. Wszystko jest w porządku. Ważne jest, aby słuchać. Krok 2. Nadaj imię demonowi, bez nienawiści. Kiedy pojawi się impuls, zatrzymaj się. Powiedz, to ból ignorowanego dziecka. To udręka spowodowana odrzuceniem. Nazwanie oznacza oświecenie, a to, co jest oświecone, można zmienić. Krok 3. Przestań walczyć. Porozmawiaj. Zamiast opierać się, porozmawiaj z impulsem. Wiem, czego chcesz, ale dzisiaj wybieram coś innego. Jeśli możesz, powiedz to na głos. Uzależnienie znika, gdy nie napotyka oporu, spotyka słuchającego. Krok 4. Zastąp rytuał uzależnienia prawdziwym rytuałem. W momencie pojawienia się impulsu zapal świecę, napisz list, pomódl się. Stwórz nowy symbol, nowy gest. Podświadomość rozumie symbole, a dusza rozkwita w świadomych rytuałach. Krok 5. Znajdź kogoś, kto cię widzi. Nie musi to być terapeuta, ale musi słuchać bez osądzania. Jeśli nie ma nikogo, pisz listy do swojego wewnętrznego dziecka. Nagrywaj audio dla siebie, ale nie milcz już więcej. Krok 6. Pisz. Zapisuj, co czułeś, o której godzinie, co było bodźcem. To jest mapa, a nie spowiedź. Ujawnia wzorce. Pokazuje twoją ewolucję. Pisanie porządkuje chaos. Krok 7. Wybacz sobie. Każdego dnia. Bo upadniesz. Powtórzysz to. Ale nie wracasz do punktu wyjścia. Idź naprzód. Wybaczenie oznacza: widzę swój ból, ale nie jestem jego zakładnikiem. Krok 8. Pamiętaj, wracasz do domu. Powrót jest powolny. Powrót wymaga czasu. Ale za każdym razem, gdy oddychasz przed powtórzeniem, za każdym razem, gdy piszesz, nazywasz, akceptujesz swój cień, wracasz. Do siebie, do Boga, do esencji. Jeśli poczułeś, że to wszystko poruszyło w tobie coś i chcesz kontynuować, istnieje specjalny materiał o nazwie Metoda Junga. 5 minut dziennie na ponowne połączenie się z wnętrzem. Małe symboliczne rytuały, które pomogą ci odnaleźć spokój, jasność umysłu i duszę. Link znajduje się w komentarzu przypiętym do postu. Nie jest to magiczna formuła, to prawdziwa droga. A jeśli coś tutaj poruszyło cię, jeśli jakieś zdanie sprawiło, że spojrzałeś inaczej lub poczułeś, że nie jesteś sam, zapraszam cię do polubienia tego filmu i subskrybowania kanału Plenitude M Reflexion. Ten kanał istnieje dla ciebie i dla ciebie, dla dusz w trakcie odbudowy, które nie godzą się na milczenie. A jeśli chcesz pójść dalej, możesz wesprzeć tę pracę dowolną kwotą.
Twoje wsparcie wzmacnia kanał i pozwala, aby takie wiadomości dotarły do innych dusz, które tak jak ty potrzebują wiedzieć, nie jesteś zepsuty. Jesteś w trakcie odbudowy. I to jest święte. Jesteśmy razem, zawsze. Do następnego filmu, z większą prawdą, większą głębią i większą przestrzenią dla ciebie, abyś mógł być tym, kim zawsze byłeś. Przed bólem, przed uzależnieniem, przed zapomnieniem.